No już jest, już powinien być.
To wiesz czego.
Ej, bo ja spadam.
Czekaj, już idę na już idę na Duels.
Ja spadam. Daj tego.
Czekaj, teraz tak.
Ja nie zadam, Ignacy, ja nie zadam.
CH3, CH3, tak? Dobra, CH3.
Tak.
Czekajcie, na razie mnie nie zapraszajcie, nie zapraszajcie mnie na razie. Muszę coś zrobić. Podjeżdżałem psy i pytałem mnie, co się stało. Ja w koszulce we krwi mówię, że nic nie wie, panie władzo.
Znaczy ja nie zadam, spokojnie.
Ja umieram ciągle.
Dobra.
Ja nie zadam.
Edytuj film.
Ja też nie zadam.
Nie no.
Ha!
Dobra, idziemy.
Jak to nie jest obrazem?
Boże!
Co?
Co to za gówno? Nie wiem, o co tu chodzi.
Też nie.
Takie coś. Co cię muszę
Oj, oj, oj. Nie działa! No dawaj. Dawaj, tokaj. Leci!
A ja nie rozumiem, no. Ta miniaturka pisze mi, jakby to było w złym formacie w ogóle.
R,
Bo wiesz, co to pisze? Że to jest PSD, a to musi być JE... Czekaj. Jak zmienić plik PFD PFD na J.
O! O! O!
A? No dawaj.
Czyli PFD? PSD,
Nie miałeś Ignacy tego nawet.
PSD.
No i o! Nasz ulubiony tryb, Ignacy.
Jezu, nienawidzę tego trybu. Nie lubię tego trybu.
Czemu?
Wczoraj na nim grałem i mi się nie podoba.
Tak, no ja ci ustawiam.
Ej, możesz mnie już zaprosić, Nikodem.
No, ale ja...
Boże, czego ty tak się śmiejesz?
To mi rzuca tego. Dzięki.
Proszę, to była nagroda za dobre zachowanie. Oj, dobra, to był zły pomysł ci to dawać. <laughs>
Znaczy to nie było miłe, tak szczerze.
O, dobra, chyba.
Sorry, jestem psem.
Spokojnie, luźna guma, Ignacy, luźna guma.
<laughs> Oj, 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 luźna guma.
Luźna.
Luźna guma, stary. <laughs> Ty masz tego dasza głupiego.
No, mam.
Kurde!
Mówiłem ci, ja ci zbiję ten totem i tak.
No bez kitu. No proszę, nie padnij. Dziękuję.
Czekaj. A ona się mnie pyta, czy poleję.
Jest!
Możesz się tak nie śmiać.
Dobra, nie, nie wrzuciłem miecza, nie wrzuciłem miecza.
<laughs> Wyrzuciłeś?
O, dobra, powinno teraz
Oj, to jest największy
Nie!
być, czekaj.
błąd podczas igrzysk.
Dobra, to GG Ignacy.
Jest! Mam tą miniaturkę, mam tą miniaturkę, mam tą miniaturkę.
Jak ja to wyrzuciłem, skoro ja nie miałem? Daj to jeszcze raz. No, no ta, zabij mnie.
No masz.
Dobra, mam tą miniaturkę, mam tą miniaturkę.
Dzięki. <laughs>
Dobra.
No nie chciałeś tego.
Daj, daj.
No masz, no masz.
Daj, bo chcę zobaczyć.
Ej, to weźcie mnie zaproście do tego party.
Stój! No, już.
Mogłem ci zabić, a się nie zabiłem. Widzisz, jak jestem uprzejmy? Czy pieskiem?
No jesteś.
To zaprosisz, czy nie?
No ta, ale ja teraz z Ignacym duela idę.
Aha, no dobra, no to weź mnie zaproś, no.
<laughs> Weź mnie zaproś, jak jestem podczas walki, XD.
No ale, no już. Zapraszam.
No.
Potem.
Aha, to nie tak działa, jak myślałem.
Lawaka, Ignacy.
Lawaka Saturna,
Lawaka.
Boże, weźcie się opanujcie, bo to się zaczyna się robić dziwne.
Saturnita. No Jezu, jak ucieka skubaniec.
Jest. Lawaka, Ignacy. O Jezu, jak mi laguje.
Oj, to pewnie przez to, że twój komputer jest za ciężki.
Ale strefa?
Co ty gadasz? A ty grasz na szkolniaku i też gadasz.
No mi lepiej działa komputer niż jemu.
Co ty gadasz?
Dobra, Torba, zapraszam.
Normalnie, tobie?
Party.
Ty też miałeś problem z lagami i mi normalnie lagowało.
Nie.
Tobie tylko lagowało.
Bo to jest kwestia internetu jak coś.
Zaprosiłem.
A nie, inne.
Torba, jest ten live? Jest, dobra.
Ja jestem w pokoju, który ma dwie kreski internetu, pozdrawiam.
Jest Torba, ten live?
No pewnie. No jest. Już dawno.
To poczekaj. Oj, to poczekaj.
On już jest od 4 minut.
Oj.
Oj, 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 oj.
To coś śmiesznego? Simper ma 9 zabójstw, Gago aż 3. A ja 0.
Bo dawaj jakiś tryb lecimy.
Czekajcie tylko chwilę.
Czekajcie, muszę ten telefon przełożyć. Witam 3 osoby na live'ie.
Czekajcie, podam Discorda. Normalne chłopaki z mafii, łysi i dobrze ubrani. Te moje bananaki. Dobra, łapajcie Discorda, wbijajcie.
Czemu ja nie mogę pisać na twoim czacie? Dasz mi moda?
Ale ja nie wiem, jak mogę ci dać tego.
Dasz mi moda?
Ja nie wiem, bo ja obiecuję, że ci nie zbanowałem.
Właśnie. Poczekaj, na jakimś innym live zobaczę.
Czekaj. Zobacz, może ja ci dam. Jak odbanować
Może ty mi bana dałeś, serio?
kogoś na live YouTube.
Ty mi bana. Co ja chyba bana dałeś?
Blokowanie tak. Kliknij wiadomość, kliknij zablokuj.
Tak, kliknij wiadomość, którą wysłał użytkownik, który jest na banie, nie?
Odblokować. Jak odblokować kogoś? YouTube Studio, ustawienia, społeczność, ukryci użytkownicy.
Tam masz bany, no.
A, dobra, czekaj. Społeczność.
Mi bana dałeś.
Społeczność, siema Sempero. Czekaj, społeczność.
Dobra.
Co dalej? Ukryci użytkownicy. Od bandura otwiera bagażnik. Czekaj. Postój widzów, wzmianki. No ja nie mogę znaleźć, no. Czekaj. Tutaj? Społeczność. Czekaj, a. A, przejdź do ustawienia, dobra. Ustawienia.
Ta, ty mi dałeś bana.
Ci mam buty, już się wszystko wziąłem.
Ukryci użytkownicy. Tak, jesteś. Co jest? I Pawła też wyciszyłem.
No patrz, ale...
Czekaj, Mateusza też muszę. <laughs> Nie wiem, Pawełek.
Dobra, a dasz mi moda?
Mateusza nie.
No nie działa ciągle, czekaj.
No już mam za chwilę, tylko muszę kliknąć zapisz.
No nie.
Czekaj, już cię usuwam. To parkiet na parkiet, na luźny jak bungee.
Czekaj. No zapisz, no jest.
Zapisz. No i już powinien być. Płótne moje banany.
Jest, dobra. A dasz mi modzika...
No, czemu miałbym? A czemu?
Daj, ja cię. No miałem kiedyś.
Ja ci, no czemu miałbym dać?
No ja cię, no.
A po co ci mod?
No nie wiem.
Żeby banować osoby, które wyzywają twój kanał, czy o co chodzi?
Ruski.
Czy sprawdzać ciągle czat co sekundę? Bo nie wiem, o co ci chodzi. Tak ważny dla ciebie jest ten czat?
A to się nie wie.
Dobra, dobra, dawajcie, dawajcie.
Dobra. Co idziemy? Co idziemy?
Nie wiem, szczerze.
No. <laughs>
No co, to jest, czekajcie, ja idę, czekajcie. Na razie się chwilkę nie będę ruszał. Czekajcie, muszę sobie zobaczyć, co to są za te.
Oj, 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 oj.
Który to jest? A, dobra.
I krycik! Opa, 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 opa.
Oj, oj, oj.
Jeden, jeden, no kurde.
No ja
O!
Kurde. O nie.
Jedz to! Chyba zjadłem.
Najedz się miodku. O cholera. A Jezu, prawie zjadłem.
O cholera, czy to Freddy Fazbear R, R, R.
Prawie refa zjadłem, co jest? Co to? Co to było?
No wbiłem się w ciebie tornadem, się w ciebie wbiłem.
Co?
O, teraz coś fajnego.
Torpedą 3 się w ciebie wbiłem. <laughs>
No nie. Co ty robisz?
Pada śnieg, pada śnieg, boys.
Ale cwe.
No i GG.
<laughs>
Wygrał, kurwa. No co to jest?
Opa, co to? O nie, no totemy, no.
No.
Co to jest bombociarka? <laughs> No co we mnie, a masz, a masz.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Stań, zostaw mnie w spokoju, Simper, bo cię nie...
Ej, czemu ja was nie widzę? Czemu ja was nie widzę?
Chodź tu, Ignacy.
No zostaw mnie, zostaw mnie, nienawidzę cię.
Jeszcze jeden skibidi. Teraz jeszcze jeden.
Nienawidzę ciebie, Simper, jesteś najgorszy. Hej. Ale ładnie śpiewamy, co nie panowie?
Czemu ja wyrzuciłem miecz? Czemu ja miecz wyrzuciłem? Witam trzy osoby na live, ale czemu ja miecz wyrzuciłem? Co to jest tą pałką?
Opa! Sumo!
Gramy dwóch na jednego, no. Czemu dwóch na jednego, no ludzie?
No co? Co dwóch na jednego? No no!
Grałem.
Sumo jest beznadziejna na trzy osoby. Weź Creeper PvP.
Okej. Proszę. Jakiś, nie wiem, typ mnie zaprosił. Może... Że... O.
Co to jest?
O, Axe PvP.
Boże.
Let's go. O! A!
Dam się wam pobić, nie będę się wklejał na trzeciego. Ale ja nie chcę się wklejać na trzeciego, Ignacy.
O! Też chyba. Mhm. Dawaj.
No czemu mi tarcza nie działa? Czemu mi tarcza nie działa?
Bo jak uderzysz tarczą, to przecież ona jakby się psuje.
Ale nie, ale ja miałam refa chyba w ręce. Ja pierdzielę.
No chyba tak.
No miałeś.
Gówno. <laughs> Co to było? Czego on wodę wylał? Oj, nie ma wody.
O, wylałem wodę.
Dobra.
Kurde!
Speedy by mi wody, ja pierdolę.
Start edycji.
O, start edycji. Późniejsza wersja.
Boże, co ty robisz? Czemu ty...
To jest jeden skibidi?
Ja Ignacego atakuję, a ty mnie bijesz. Wklejasz się. Chłopie. Czego ty się wklejasz, Nikoś?
Wiem.
Właśnie nie masz moda, no.
Oj, oj, oj. No i nie mam woda, no i...
Sfel.
Inaczej jesteś kup.
Co ty powiedziałeś? Czemu wyzywasz Ignacego?
No już GG. Nie! Ale nie masz wody, więc git. O nie!
O! Jakie to było dobre akurat! Za ja!
To ja...
Inteligencja.
Co to jest?
A będzie git.
A.
<laughs>
Nederyty.
Kto chce się pierwszy bić? Kto chce się pierwszy bić?
Co to jest? Nie, ja. Ja pasuję.
Ja.
No, czyli Nikodem wybiera, z kim chce się bić.
To... Ignacy chcesz?
No mogę. Ja już jak mnie wybrałeś, to mogę. Tak on tak Kto nie skacze, ten z policji, hop, hop, hop. O, pół serduszka.
Ignacy dead. No nie! Laguje mi! Nie ma bicia.
Cześć.
Nie bijesz, nie bijesz. Nie bijesz.
Mhm. O.
Dobra, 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 ale kurde no.
Dobra.
Uleczyć, uleczyć, uleczyć. Nie chcesz?
Dawajcie! Filmik, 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 dajesz.
No co?
<laughs> No zabiłeś mnie kolegę, to trochę różnicy jest w tym. O, o!
Dobra.
No, brawo.
Dobrze.
Teraz diaksa, teraz diaksa.
O, Diaks jest lepszy, dobra, ja się teraz Ignacym chcę pobić.
Tak? Dobra.
No.
Czemu każdy chce się ze mną bić, no co?
Nie chcesz to?
Boże, co to jest?
No co to jest?
Ignacy zawalił strefę.
Kolejna. Weszła mini. 2,5 serca, 2, 1, 1, 1, pół.
No gówno.
Daj mi, mam 2, 2, mam 3,5 serca, daj mi, no weź, no uczciwie, no chyba
Ignacy, zabić cię? Nie no, blisko było, tak szczerze.
No, było blisko, szczerze, no.
Blisko było.
Blisko było.
Ignacy, uleczyłeś się?
No tak do połowy.
Blisko było!
Blisko było. Dobra, możemy się bić.
Już?
Nie mam fulla, ale możemy mogę spróbować.
Ale no to jest bez sensu trochę.
Ale zobaczymy, może się uda. A, no nie uda się. Po moim HP zyskuje, no właśnie. Co teraz? Lecimy.
No patrzę, co tu jest, czy jest. O to jest spoko.
Co to jest?
Igrzyska losowe legendarki.
Co, no fajne.
Czekajcie, co to jest?
Daj chwilę na ustawienie, bo strasznie jest.
Fire Resistance i Strength.
To strasznie. Na początku te potki tu się nie opyla w ogóle trzymać na pasku na początku.
No właśnie. To pierwszy, z kim?
Dobra, mogę.
Z kim się bić?
No.
Dacy?
Nie ze mną. Nie, nie! Teraz Pepson z tym, z Nikodemem.
No dobra.
Pepson nie dawaj, lecisz.
Czyli co ja mam? Dobra, ja mam coś takiego.
On bo...
Co to było?
Nic.
No to są losowe legendarki. One dużo biją, Filip, uważaj.
Boże, to jest coś takiego.
O, ty masz też mocne. Oj, to ten komuś ja poszedł komu.
Boże, Staszek! Boże, Staszek zostanie rozwalony o ścianę zaraz.
O, dobra, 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 dobra.
Ten Staszek jest wkurzający, wyłącz go.
Co?
Gotowy?
Wyłącz tego Staszka.
A czemu niby?
Ile jest osób na live?
3.
Ignacy. Spokój.
Czemu ja ci nic nie zbiłem?
No jakieś...
Tym piorunem. Tylko ten trochę to starszy się wydaje. O, o, o. O, o, o. Okej, wydaszował.
Ucieka.
A ja perełkę mam.
O.
A, no i to był głupi pomysł. Był mega głupi pomysł. Padnie druga? Perełka padnie.
Drugi totem.
I perełka. Musi. No ty też to masz?
No i chyba GG.
Chyba już GG.
Spokojnie!
A no tak ciebie ten totem leczy ciągle. Kurna.
Co mnie leczy?
Totem ciebie ciągle leczy.
Jaki totem? Ja nie mam żadnego totemu.
Chodzi... A no. Spokojnie, nie martw się.
<laughs> Spokojnie, Nikodem. Masz jakąś amnezję czy o co chodzi?
Luźna guma. O nie. O nie.
Luźna guma!
Totem! Brawo!
Luźna guma, stary.
Dobra, dobra, dobra.
Kurna, tym gównem nie strzelasz też.
Ignacy czy Imper? No kurde, nie wiem, Simper na razie ma taką przewagę.
O wiem.
O, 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 o!
Nie ma totemu.
A, o! <clears throat> Prawie totem, prawie drugi totem. Ignacy blisko! Ignacy blisko jesteś. Możesz to wygrać.
No wiem. Ale tam ciągle z nim...
Aj, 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 aj. Dawaj, dawaj go, bij go! Dawaj. Dawaj.
O! On mnie zabije, jak on będzie w tym kobłębie, nie?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Lag! Lagi, lagi! Dobra, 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 uciekł, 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 to dobrze. O, też to ma.
Aj, kurde. O, drugi totem!
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Prawie! Zero miał! Zero miał!
Też mogę zjeść, uleczę się do fulla.
Czemu tu uciekasz? Masz...
Co sobie...
Zapomniałem o tym.
A, bez kitu.
O! O! To było takie ładne.
To jest Simperek!
Mimi? Nie.
Padnie? Nie, dobra, jest, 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 jest.
Zaraz padnie.
Dawaj, Gago!
No co? Próbuję przynajmniej, spróbuję. Nie wiem, czy ja z nim wygram, chyba nie. Ma chyba przewagę. Nie, on nie ma przewagi w secie, on nie ma przewagi, bo ty się z nim jeszcze...
No.
Bez kitu! No kurde, prawie drugi totem polizał.
No.
O!
Dobra, jest. Staszek poszedł.
No, drugi totem też.
Co tu się dzieje, Simperek?
Aj!
O, ale mnie tym porobił, nie?
No.
Porobił mnie tym.
Jeszcze raz, jeszcze raz, to jest akurat fajny tryb.
No co? Dobra.
Teraz...
Fajny tryb.
Pod mapę! Wpadłem! O, dobra, nie, tak nie. Pod mapę myślę, że wpadłem. Ej, no mam znowu ten miecz beznadziejny, który tylko rzuca perłami. To jest beznadziejne.
A ja mam...
Niektórych to na mnie
O!
Co masz? Pochwal się.
Mam miecz, który zabiera wam serca.
Miecz. Ja mam ten miecz smoka kresu, który...
Ja też właśnie to mam.
No to ja mam właśnie miecz smoka kresu, który cyka tylko perłami.
Ignacy dajemy?
Nie. <laughs>
To chyba z Ignacym, znaczy filmik z Ignacym. Sorry.
Dobra, spoko. Co to jest?
Dawajcie.
No to... Obe! Berło! Perełko poleciało. Ty masz to...
Idę obserwować.
To jest dobre kombo! Ej, to jest mega dobre kombo.
Idę obserwować. O, filmik dobrze go bije. O, Ignacy pada! Rzucił perełkę niestety, która mu dużo pomoże.
No... Musiałabym się uczyć, tylko że ja się umiem utrzymać bez nawet totemu, bez totemu się utrzymać.
Widzę, że o, dobrze, dobrze. Mocno się biją. Ale Ignacy jest teraz wyrównanie.
No ale nie pozwól tak! Kolego. O! O!
O, filmik! Nie, uleczył się w ostatniej chwili. Ignacy? Ignacy, myślę, że zaraz padnie.
O, jak było blisko!
Nie. Było strasznie blisko.
<laughs> Strzała pokoju! Nie psuj! Totem. Nie psuj moich
O, filmik ma lekko powiem przerąbane i chyba to jest już koniec dla filmika.
O nie, co jest? Czemu to nie działa?
Nie, jednak ostatnia go uratowała.
Co ty tak komentujesz, chłopie?
Gdzie...
Jednakże perełka go uratowała i myślę, że Filmix ma lekką przewagę wobec HP.
Co ty gadasz?
<laughs> Kurde, komentator! To był komentator na meczach.
Czemu to nie działa, ta perełka brzydka?
Filmik lekko dostaje bomby. Jednakże jego perełka go uratowała.
Co ty gadasz?
Jego perełka go uratowała w ostatnim momencie i chyba to jest koniec Filmiksa, ponieważ nie założył drugiego totemu, który ma wykuł.
Chłopie, mam przecież. Ja mogę założyć w każdym
Totem!
O,
momencie.
Perły mi nie działają, kurde.
Ignacy Ignacemu
Czemu ja wrzuciłem miecz? Wiatr.
A to ty! No Boże, Simper, nie podchodź tak blisko, no!
A ja muszę obserwować, co się dzieje.
Ty trolujesz mnie dosłownie.
O, dobra, tutaj widzę, że...
A nie wiesz...
To nie, to ja jestem.
<laughs>
Filmik czuje, że będzie miał lekko przerąbane.
O, nałożę drugi totem! No i drugi.
Totem kolejny mu padł i czuję, że to koniec Filmiksa.
O kurde, rozwaliłem Staszka za ścianę.
Jednakże Ignacemu również coś padło i Filmik go zaczyna gonić.
Zamknij się, proszę!
Filmik z PL-ki dobrze bije Ignacego, więc myślę, że tutaj będzie wyrównanie. O, Filmik wpadł w łeba. Ignacy i Filmik teraz rewanżują.
Nie padł łeba, kurde.
Jest wyrównanie. O, Ignacy trochę ma mniej HP, ale czuję, że mu perełki już się powoli kończą.
Bądź cicho!
Ignacy ucieka.
Ale wiesz, że jest a wiesz, jaki mam miecz? Wiesz, jaki mam miecz?
Który cyka perłami, sam nie skoczysz pereł ogólnie.
Filmik zaczyna go gonić. <laughs>
Opa! Dzięki za info, kolego!
I zaczęli się bić. I zaczęli się bić. Ignacy robi znakomitą strefę i myślę, że to może być koniec Filmixa.
Czemu ty? Ja ci nic nie biję. Czemu ja ci nic nie biję?
Tak, również może być.
Czemu ja perełek nie miałem? Możesz się zamknąć, Nikodem? Serio! Możesz się zamknąć? Proszę! Bo ty tak gadasz.
Dobra, dobra.
Filmix!
To było cudowne, jak to.
Możesz być cicho, bo ty myślisz, że jesteś fajny, jak tak komentujesz, a nie jesteś. To nie było fajne.
Opa!
Ja to po prostu mówię, masz problem?
It's not good, tak mam.
No a teraz ty, Filip, komentuj, teraz ty, Filip, komentuj, teraz ty.
Jasne, tak, myślę, że Ignacy może to wygrać, choć nie wiem, Simper ma przewagę. Nie wiem, bo Ignacy wcześniej się ze mną bił, ma seta słabego, a Simper bije. Styknął perełkę, Ignacy maloła. Buduje się. Prawie wygrał.
A!
Nic się nie stało, prawie totem, prawie polizał, ale jednak nie wyszło.
Ja pierdolę.
Simper leci. Wpadł w kobłęba, Simper wpadł w kobłęba, proszę państwa. Wylał wodę, teraz biją się. Nie wiem, kto ma przewagę.
Ja pierdolę.
Gago ma przewagę, może to wygra. Nie wiem, kto wie, czy za rogiem nie stoi anioł z Bogiem. Gago prawie polizał. Polizał! Totem padł. Czy Simper da radę? Nie wiem, czy da radę. Może da radę. Leci na niego!
Ej, ja mam jeszcze.
Leci jak burza. Bije go! Jest blisko! Może da radę! Nie wiem! 8 HP! 7! O, o, o. Biją się! Gago ma mniejszą, ma mało HP, prawie wygra. Nie wiem, Simper może to wygra. Ma przewagę w totemach i we wszystkim.
Super Śląska!
Czy da radę? Czy mu się uda?
A! Odwal się ode mnie!
Totem! Polizał! Staszek! Staszek na podłodze, znaczy na ścianie, Staszek w ścianie. Obrona! Kobłęby! Nieudana perełka. Czy mu się uda? Pytanie. Może mu się uda? Simper w totem! Znaczy Simper w kobłębie! Już nie jest. Wyszedł.
A ja mam jeszcze streama, ja mam jeszcze streama, nie?
Bitwa.
Jakby to jest najgorsze uczucie, bo ja mam jeszcze streama.
Jakiego streama? Czy da radę?
Odpalonego u ciebie.
Wygrał!
Kurde.
Mam u ciebie streama odpalonego. Ech.
Bo ja streamuję?
Wygrałem!
No nie, czemu my w to gramy?
Ale nie wiem, chyba
No,
Czemu my w to gramy?
Miecz krwiopijcy, dobra, teraz wy się lejecie.
No nie, mam gówno.
Nie mam dla.
A mimo to znów na koszuli mam twój kurz.
Jesteś taka Julie, Julie, Bella, Bella, Bella.
Tak. Filmik bijemy się.
Chyba tak, tylko że ja przegram jak zwykle. A, bo
Dobra, teraz ja komentuję.
Warunek! Ignacy, czas na komentowanie, Ignacy.
Uwaga, uwaga!
Perełka,
Filmik z belkę. Rozpoczęła się pierwsza walka, pierwsza walka, pierwsza walka. Oj, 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 tutaj wyrównane, wyrównane. Oj, dostał! Tutaj dostał trzaskanie, oj, tutaj pada pierwszy.
No co to jest? Rozwalam Staszka o ścianę.
Proszę państwa, co za emocje! Co za emocje, co za emocje! Oj, Filmiksowi pada drugi totem!
No co to jest? Staszek!
Oj, jednak nie wygrał skok, a jednak nie.
No ale co to jest? Czemu mnie wywaliło z gry?
A więc walka Ignacy.
Ja pierdzielę, jestem beznadziejny, no. A ja wyłączam streama, mi się nie chce.
Trzaskanie!